Nawet świetne wyniki Nvidii nie uratowały rynków finansowych przed dużymi spadkami. Wielu inwestorów teraz może się zastanawiać, co się będzie działo z ich portfelami. No przecież te giełdy miały tylko rosnąć, a nie rosną. Już Ci wszystko wyjaśniam i powiem Ci, co może się stać, a także co wpłynęło na te spadki tak naprawdę. Zacznijmy od tego, że w środę po sesji najbardziej wartościowa w tej chwili spółka na świecie opublikowała swoje wyniki za trzeci kwartał, które okazały się rewelacyjne. W czwartek podczas handlu na giełdzie w Stanach Zjednoczonych początkowo rynki rosły, ale później tak szybko jak rosły, jeszcze szybciej zaczęły spadać. I te spadki miały przede wszystkim związek z bardzo dużą utratą wartości bitcoina w ciągu ostatnich sesji. Wiele spółek w Stanach Zjednoczonych także jest powiązane z bitcoinem, a także, no niestety, uświadomienie sobie przez inwestorów, że Fed nie obniży stóp procentowych na następnym prawdopodobnie posiedzeniu. Zatem, co może dziać się dalej? Pewnie o tym teraz myślą wszyscy inwestorzy, którzy mają gdzieś tam pokupowane jakieś akcje polskie, czy zagraniczne, czy ETF-y, czy jakieś fundusze inwestycyjne. Czy to już ten czas, żeby uciekać z rynku, a może spokojnie przeczekać tą korektę? Wiele wskazuje jednak na to, że ta korekta potrwa dłużej. W pewnym momencie na rynku wszyscy myśleli, cały czas wszystko będzie rosło, a jak wszyscy myślą, że coś będzie cały czas rosło, no to prawdopodobnie już wszyscy, co mieli kupić, pokupowali. I zabrakło w tym momencie chętnych na kolejne zakupy. Poza tym korekty są także czymś normalnym na rynkach finansowych. Nie ma też co panikować. Czasami trwają trochę dłużej, czasami trochę krócej, czasami są większe, czasami są mniejsze, ale prędzej czy później, jeżeli za obecnymi wzrostami stoją mocne fundamenty, to prędzej czy później rynki z powrotem powrócą do tych wzrostów. Pytanie oczywiście pozostaje, kiedy? Dlatego jakbyś chciał się nauczyć aktywnie inwestować na rynkach finansowych, potrafić przewidywać takie zmiany trendu, a także wykorzystywać trendy, które są na rynkach finansowych, to serdecznie zapraszam Cię na mój bezpłatny webinar, na którym pokażę Ci moją autorską strategię inwestycyjną, dzięki której będziesz potrafił wykorzystywać trendy, jakie są na rynkach finansowych, a na trendach najłatwiej się zarabia. Zapisz się teraz na to wydarzenie. Link do zapisu znajdziesz pod filmem, albo nad filmem, albo w moim tutaj bio, albo w komentarzu. Zatrzymaj teraz to wideo, no i zapisz się, skomentuj, co także myślisz o tym. Także serdecznie zapraszam i do zobaczenia na webinar. I także Tobie życzę jak najlepszych wyników inwestycyjnych. I nie ma co panikować, trzeba po prostu uzbroić się w cierpliwość. Pozdrawiam i do usłyszenia, Robert.